Budzimy Kielce. Tutaj na Placu Artystów spotykają się politycy Prawa i Sprawiedliwości. Zapraszamy. Jeśli ktoś z Państwa ma ochotę wysłuchać naszego przesłania, to serdecznie tutaj prosimy. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w imieniu Świętokrzyskiego Prawa i Sprawiedliwości. Proszę Państwa, dzisiaj na ostatniej prostej w kampanii wyborczej do Parlamentu Europejskiego chcieliśmy stąd, z tego dobrego miejsca dla Prawa i Sprawiedliwości, z Placu Artystów, to my tutaj już od dawien dawna zaczynaliśmy kampanię, podsumowywaliśmy nasze kampanie. Dzisiaj, kiedy został nam jeszcze tydzień do ciszy wyborczej, chcieliśmy za Państwa pośrednictwem, za pośrednictwem mediów zaapelować do naszych wyborców, do mieszkańców świętokrzyskiej ziemi. Dlatego też pragnę gorąco podziękować za to, że przyjęliście Państwo nasze zaproszenie na to dzisiejsze spotkanie. To ważne spotkanie dla nas, dla mieszkańców ziemi świętokrzyskiej, ważne spotkanie dla Polski, bo tak naprawdę na Małopolskę, na Świętokrzyskie dzisiaj są zwrócone oczy bez mała całej Polski, bo tutaj w tym okręgu wyborczym jest najlepsza lista Prawa i Sprawiedliwości do Parlamentu Europejskiego. Wszystkie są dobre, ale przecież Państwo znacie sondaże, że my tutaj skazani jesteśmy na rekord Polski. Mam takie przekonanie, że zdołamy sprostać temu ważnemu wyzwaniu. Proszę Państwa, dzisiaj stąd, z tego miejsca chcemy zaapelować do mieszkańców świętokrzyskiej ziemi, że trzeba pójść na wybory, że warto pójść na wybory, bo te wybory do Parlamentu Europejskiego są bardzo ważne. Dlatego też my, jako wspólnota Prawa i Sprawiedliwości, chcemy wzmocnić nasze działania, chcemy je zintensyfikować i w tym ostatnim tygodniu dotrzeć jeszcze do jak najszerszego grona naszych wyborców i zwrócić się do nich właśnie z tym przesłaniem, że te wybory są bardzo ważne, że trzeba postawić na dobrą polską reprezentację, w tym na naszych przedstawicieli świętokrzyskiej ziemi. A naszymi przedstawicielami na liście do Parlamentu Europejskiego są zacne osoby. Jest pani minister Anna Krupka, która z nami dzisiaj tutaj jest. Jest pan poseł Michał Cieślak. Wiem, że pan poseł Dominik Tarczyński ciężko w tej chwili pracuje pośród wyborców. Bardzo się z tego cieszę, że nasi przedstawiciele na tej liście mają dzisiaj też szerokie wsparcie parlamentarzystów Prawa i Sprawiedliwości. Cieszę się z obecności pani poseł Marii Zuby, pana posła Marka Kwitka, pana posła Bogdana Latosińskiego, pana senatora Krzysztofa Słonia. Są z nami przedstawiciele Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego na czele z panem przewodniczącym Andrzejem Prusiem. Jest pan doktor Bogusław Jest pan doktor Marek Bogusławski. Coś o tych Bogusławach u nas ostatnio jest dosyć głośno. No i witam tych wszystkich, którzy dzisiaj wspierają Prawo i Sprawiedliwość razem z naszymi kandydatami. Proszę Państwa, apelujemy do wszystkich mieszkańców świętokrzyskiej ziemi. Trzeba pójść na wybory. Bardzo Was o to prosimy. Tak jak postawiliście na drużynę Prawa i Sprawiedliwości w 2015 roku, teraz jest też ten czas. Tak naprawdę to tą kampanią do Parlamentu Europejskiego zaczęliśmy cały cykl wyborczy. Cykl wyborczy związany również z ważnymi wyborami do Parlamentu Krajowego, które odbędą się jesienią, ale żeby dobrze ułożyło nam się jesienią, to musimy naprawdę bardzo mocno zaangażować się w wybory do Parlamentu Europejskiego. Jako jedyne ugrupowanie ubiegające się o mandaty do Parlamentu Europejskiego przedstawiliśmy Polsce i Polakom bardzo konkretny program. Naszym zawołaniem to Polska sercem Europy. Przedstawiliśmy na konwencji rzeszowskiej deklarację, bardzo ważną deklarację, deklarację europejską Prawa i Sprawiedliwości, w której w 12 punktach zapisaliśmy, co nasi przedstawiciele do Parlamentu Europejskiego będą chcieli uczynić dla Polski, dla Polaków, ale i dla Unii Europejskiej, tak aby ona była wspólnotą wszystkich narodów. Mam takie przekonanie, że za waszym wsparciem, wsparciem mieszkańców świętokrzyskiej ziemi, na których zawsze mogliśmy liczyć, dotrzymamy tego tempa i w tym kursie, w kursie rządów Prawa i Sprawiedliwości, tym razem walczymy również o możliwość wpływania na dobre decyzje dla Polski, dla Polaków w Parlamencie Europejskim, że nam się to wszystko uda. Bardzo Was o to prosimy, bądźcie z nami, idźcie z nami i mam takie przekonanie, że tak jak do tej pory nigdy nas nie zawiedliście, podobnie jak i politycy Prawa i Sprawiedliwości nigdy nie zawiedli swoich wyborców, bo na naszych listach są ludzie wiarygodni, doświadczeni, skuteczni, z dobrym doświadczeniem parlamentarnym i mam takie przekonanie, tak jak pani premier Beata Szydło, nasza liderka do Parlamentu Europejskiego zachęcała w 2015 roku Polaków, damy radę. Tak myślę, że tutaj z Placu Artystów to damy radę powinno wybrzmieć jeszcze z większą mocą. Bardzo proszę teraz naszych kandydatów o to, żeby zechcieli się podzielić z mieszkańcami świętokrzyskiej ziemi swoją refleksją. Pani minister Anna Krupka.
Szanowni Państwo parlamentarzyści, szanowni Państwo samorządowcy, I przede wszystkim wy, szanowni państwo. My dzisiaj spotykamy się tutaj na Placu Artystów, w miejscu dla nas bardzo ważnym, bo tutaj rozpoczynaliśmy i kończyliśmy nasze kolejne zwycięskie kampanie. Pamiętam szczególnie to zakończenie kampanii samorządowej. Udało nam się wygrać wybory samorządowe w województwie świętokrzyskim. Zrobiliśmy to razem. Jeszcze raz chciałam wszystkim podziękować. I dzięki temu województwo świętokrzyskie może zmieniać się na lepsze. I jestem przekonana, że tak będzie z wyborami do Parlamentu Europejskiego, że 26 maja wszyscy mieszkańcy Kielc, województwa świętokrzyskiego w znacznej części pójdą na te wybory i zagłosują na Prawo i Sprawiedliwość, bo my jesteśmy za Europą jednej prędkości, za Europą jednej jakości, za Europą równych szans dla wszystkich krajów członkowskich i przede wszystkim my jesteśmy w stanie zatrzymać te wszystkie bardzo złe w skutkach eksperymenty społeczne, tą inżynierię społeczną, którą dzisiaj przedstawiają różne ugrupowania. Choćby mieliśmy wypowiedź pana Rabieja, przedstawiciela Koalicji Europejskiej, który twierdził, że celem jest adopcja dzieci przez pary homoseksualne i my temu musimy się dzisiaj przeciwstawić. Musimy bronić rodziny, musimy bronić wartości, tych wartości, na fundamencie których zbudowana jest Unia Europejska i zbudowana jest także nasza tożsamość narodowa. I wreszcie nasze zwycięstwo w tych wyborach do Parlamentu Europejskiego, dlatego apelujemy do wszystkich o głos na nas, będzie skutkowało także naszym zwycięstwem w tych jesiennych wyborach, a więc utrzymaniem tych wszystkich dobrych społecznych programów, które realizujemy. 500+ na każde dziecko, 300+. To jesteśmy przekonani, że dzięki temu, że będziemy rządzili także po wyborach parlamentarnych, będziemy mogli także zablokować te wszystkie złe plany Koalicji Europejskiej.
Szanowni Państwo, Europa potrzebuje silnej polskiej reprezentacji w swoich strukturach, składającej się z posłów, europosłów, którzy zostaną wybrani z państwa, będą posiadać państwa mandat. Potrzebujemy w Europie, w Parlamencie Europejskim przedstawicieli, którzy będą reprezentować nasze województwo świętokrzyskie, którzy stąd pochodzą i nigdy nie zapomną o tym regionie. Chcę powiedzieć, że będziemy jako europosłowie, jeżeli będziemy mogli liczyć na Państwa zaufanie, będziemy Będziemy realizować deklarację europejską Prawa i Sprawiedliwości. 12 bardzo ważnych punktów, w których deklarujemy się do realizacji w ponadnarodowych strukturach Unii Europejskiej. Jestem przekonany, że mądrość Polaków, polskie wartości staną się w przyszłości siłą Europy, że przywrócą Europę na drogę odradzających się wartości. Życzę Państwu, żeby ta Europa była w przyszłości lepsza dla Was, żebyśmy nie musieli zwracać uwagi na różnego rodzaju niesprawiedliwości z zakresu historii, polityki historycznej. To są dla nas bardzo ważne elementy, żebyśmy nie musieli zwracać uwagi na to, że wciąż jesteśmy traktowani jako państwo drugiej kategorii pod względem nawet składu środków chemicznych do produkcji rolnej, środków chemicznych gospodarstwa domowego, żywności, którą tutaj do nas się dostarcza. Chcę powiedzieć, że skuteczność parlamentarzystów w Unii Europejskiej to jest bardzo ważny element przyszłej polityki. 70% przepisów prawa dzisiaj formułowanych jest w Brukseli. Ważne jest to, abyśmy mieli przedstawicieli tam, którzy po pierwsze będą sprowadzać tutaj inwestorów, którzy będą dbać o to, aby nasze województwo się rozwijało. Ja ze swojej strony deklaruję to, że będę bardzo zabiegał o to, aby tutaj na nasz teren sprowadzać inwestorów unijnych, aby zapraszać tu ważnych polityków europejskich w sprawach dla nas ważnych, aby dbać o to, aby nasza młodzież znalazła się na stażach w Brukseli, w Komisji Europejskiej, w Generalnej Dyrekcji do spraw tych, którymi zajmuje się Komisja Europejska. Chcę powiedzieć, że te dysproporcje są ogromne. Dzisiaj w całej administracji w Brukseli 1200 stanowisk piastują obywatele niemieccy, 800 obywatele francuscy, 600 obywatele hiszpańscy, natomiast polscy obywatele sprawują jedynie 120 stanowisk kierowniczych. Dlatego dla mnie jest tak ważne, aby młodzież z naszego województwa, tutaj z Kielc, z naszych uczelni jeździła na staże do Brukseli, do Komisji Europejskiej, tak by później mogła obejmować również te stanowiska kierownicze w administracji, która nam, Polsce, jest bardzo potrzebna.